Uspokój się, dziadu.
Zostaw go, on chce na dwór. No na dwór chce to.
A ona słyszy czy nie?
No nie wiem, ja udostępniłem rozgrywkę. Może się dołączy, zobaczymy. Wiem, że jak kiedyś grałem z kumplem i kumple oglądali, nie? No, to wiem, że widać, słychać i widać nas było.
Chodź.
Znaczy widać, słychać. No jak gramy.
Chodź. Chodź.
Dobra,
Chodź później będziesz. Nie możesz się tak chodź, nie dam ci gorący.
Paul.
No co ty wiesz? Zrobisz sam. Nie.
Niby na antenie jestem.
A już chcę.
A.
Ja kręcę.
E, cześć, zakończę tą rozgrywkę, bo... Znaczy, w sensie ten... Co jest pizdu z tym wszystkim? E, dobra, dupie tam.
Rozłożyłeś? Ale lagi kurwa.
No nie, już przeszło. Już po lagach.
No ale obecnie to będzie ten moment.
Ja pierdzielę.
Tak jest.
trzy zero w dupę i tyle tam, kurde, i pogadane.
Popatrz na niego.
Este. Masakra.
A kamerę masz włączoną?
Wyłączoną mam kamerę, tylko dźwięk słychać.
To ona się świeci, tak?
No bo dźwięk słychać.
Spoczko.
Pizdu. Ja bym liczył na rewanża, ale takiego między nami. No, no ja wszystko łapię, ja tam nawalam. Ale gram bez transmisji.
Wiadomo, że im chętniej, nie? A teraz mamy tak, że wróciliśmy, mają, oboje mają Real Madryt, nie?
No bo nie umiem niczym innym grać. A kogo to kurwa interesuje? To ja tak samo bym powiedział, że Atletico nie umiem i tylko Barcelona.
Więc to jest
Nie, trochę tak nie wiem, nie fair według mnie, no.
fajne, ale...
No i dostałem w dupę i tyle w temacie. Robi screena? Co on zrobił tam? A.
Aha,
Co on tam narobił?
Nie, on kość, wiesz?
Aha. Będziesz chciał rewanża?
no spoko.
Wytniemy tak sobie. No, no, no. No, kurwa. Ja jak mówiłem gumie, dzięki mnie to będziecie punkty zbierać. Znaczy, jak to się zakończyło klip? A ustawienie transmisji, czekaj. Zatrzymaj transmisję.